Akademia.
Witamy. To my dla Państwa będziemy poruszać ten gorący temat. Daniel z zawodu jest nauczycielem i polonistą, a ja jako dziennikarka też mam całkiem nieźle wygimnastykowany język. Mało tego, że będziemy rozmawiać o erotyce, będziemy mówić o seksie.
Żeby być dokładnym, będziemy mówili o języku erotyki, a nie o samym seksie. O języku.
Będziemy używać języków w temacie seksu,
Tak, troszkę tak.
ale nie organoleptycznie.
Nie. Tylko że właściwie nie bardzo jest o czym mówić. Dlatego, że polski język erotyczny, współczesny, właściwie nie istnieje, albo jeśli istnieje, to w takich formach niezwykle kalekich.
Jaki znalazłbyś synonim dla słowa seks?
To dobrym synonimem byłoby słowo miłość, prawda? Czasem trzeba dodać miłość.
No ale w seksie nie zawsze chodzi o miłość. Czasami chodzi tylko i wyłącznie o przyjemność i jak wtedy to określać?
To prawda. Można powiedzieć tak, jak to w wielu słownikach dawnych bywało, stosunek płciowy, prawda?
<laughs> No ale wyobraź sobie teraz taką sytuację, gdzie dżentelmen chce namówić wielbicielkę swego serca na stosunek płciowy.
Dżentelmen niekoniecznie musi mówić, żeby namówić wielbicielkę swego serca do tego, żeby odbyła z nim rzeczony stosunek płciowy.